Dzień dobry Państwu, Łażący Łazarz dla Nowego Ekranu, rozmowa z panem Rafałem Ziemkiewiczem. Panie Rafale, nawiązaniu, w nawiązaniu do ostatniej książki, czym pan chce przed wyborami wkurzać salon?
Witam, dzień dobry. Ja nie odróżniam czasu wyborczego od niewyborczego. W mojej pracy to nie ma wielkiego znaczenia, czy to akurat są wybory, czy nie, bo ja nigdzie nie kandyduję. Chyba że do nagród literackich jakichś, ale ich też ostatnio jest niewiele.
Ale chyba jednak przed wyborami po pierwsze więcej się dzieje, a po drugie bardziej politycy się przejmują tym, co o nich się pisze, prawda?
Głośniej się dzieje, bym powiedział tak, ale naprawdę my często dajemy się wprowadzić w taki kanał, że na wyborach się świat kończy. Tak jest cała kampania wyborcza ustawiana, jak po prostu no, musisz, musisz się zdecydować koniecznie i w, we właściwy sposób, bo potem będzie koniec świata. Otóż nie, po wyborach są z reguły następne wybory, po wyborach są koalicje, te koalicje zależą od tego, kto na kogo głosował. W poprzednich wyborach prezydenckich wielu ludzi było potem bardzo rozczarowanych, że przed drugą turą Jarosław Kaczyński nagle zaczął Edwarda Gierka wychwalać i mówić, że właściwie to postkomuniści już nie są postkomunistami. No to ja wtedy pisałem, samiście tacy mądrzy. Trzeba było w pierwszej turze głosować na Marka Jurka albo na Korwina-Mikke, to wtedy Kaczyński w drugiej turze musiałby mówić coś, czego chcą słuchać wyborcy tradycjonalistycznie katoliccy albo liberałowie ekonomiczni. Natomiast w momencie, jak oni już oddali swój głos w pierwszej turze, no to logika tej układanki jest druga, że walczy się o lewicę, prawda? Więc dobrze sobie zdawać z takich spraw sprawy i chyba też dobrze sobie zdawać sprawę, mogę to powiedzieć, zanim się kampania wyborcza zaczęła, bo później od razu zostanę okrzykniętym zdrajcą, że te wybory tak naprawdę niczego nie rozstrzygną, te, które się na jesieni zbliżają. No, widać wyraźnie, że jeżeli nie będzie jakiejś katastrofy, to Prawo i Sprawiedliwość wcale nie nastawia się na zwycięstwo, bo wtedy by robiło jakiś szeroki ruch, prawda, usiłowało się obudować rozmaitymi niezależnymi organizacjami, tak jak to kiedyś zrobiło S D R P, tworząc tak zwany Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Mhm.
Natomiast skoro PiS tego nie robi, wręcz przeciwnie, stara się stale tropić nieprawomyślność w swoich szeregach, to znaczy, że nie nastawia się na wygranie wyborów w sensie przejęcie władzy, tylko nastawia się na trwanie, na fundamentalną opozycję, na jeszcze kilka lat e, pozwolenia obecnej władzy, żeby doprowadziła do takiej sytuacji, że bankomaty przestaną dawać pieniądze. No i wtedy, wtedy się wyborca poskrapie po łepetynie i, i wtedy będzie możliwy ten wymarzony, jak sądzę, przez Jarosława Kaczyńskiego scenariusz zwycięstwa a la Orban.
A dotąd no to po prostu będziemy mieli takie, jak to w, że w literaturze się posłużę tym cytatem, zdrada panowie, ale stójmy cicho. No, trzydzieści procent i stójmy z bronią u nogi, czekajmy.
No tak, ale z drugiej strony w tym samym miejscu pytałem o to tydzień temu Ryszarda Czarneckiego. No i on absolutnie zaprzeczył. Powiedział, że oni celują w jakieś czterdzieści procent wygranej, bo to by już dało możliwość władzy, ale mają nadzieję, że, tak da, dał pan Czarnecki do zrozumienia, że mają nadzieję, że ci zniechęceni do Tuska po prostu na wybory nie pójdą. Czyli tak jakby wyglądało na to, że PiS gra na niską frekwencję, bo to miałoby przynieść, że tak powiem, to ten uzyskany wynik.
No to się tak może zdarzyć, ale szczerze mówiąc, tak jak znam Jarosława Kaczyńskiego, a nie znam go osobiście, przepraszam, ale wydaje mi się, że jednak mózgiem tutaj decydującym centrum jest raczej Jarosław Kaczyński niż Ryszard Czarnecki, którego bardzo lubię, ale, ale nie sądzę, żeby, żeby, żeby prezes PiS z nim konsultował swoje decyzje, bo choćby dlatego, że daleko do Brukseli.
No ja też tak podejrzewam, że
Więc myślę, że Jarosław Kaczyński, na ile go znam, no rozważa oczywiście różne warianty, bo jest taki możliwy wariant, że rzeczywiście PiS wygra na tyle znacząco, że jakaś odpowiedzialność za formowanie rządu na niego spadnie. No ale czy jest prawdopodobna wygrana właśnie w stylu Orbana, czyli dwie trzecie Sejmu i Senatu, żeby zmienić konstytucję, to jest raczej w ciągu najbliższych miesięcy mało prawdopodobne. Chyba że Pan Bóg osobiście się zaangażuje, organizując jakiś solidny kryzys gospodarczy albo klęskę żywiołową. Jeżeli to będzie wygrana na poziomie nie jesteśmy w stanie zmienić konstytucji, no to tak, albo trzeba stworzyć jakąś koalicję. No z kim stworzyć koalicję? No z, no z P S L-em oczywiście można zawsze stworzyć koalicję, bo powiedzmy sobie szczerze, P S L no jest jak taka dama, która ma opinię, że wszyscy wiedzą, na czym jej zależy i, i, i da się z nią porozmawiać.
no podobno twierdzą, że z P S L-em się nastawi.
Ale P S L ma swoje oczekiwania. No, P S L, przepraszam, to może zabrzmieć brutalnie, więc muszę to obudować w procesowe formuły, żeby mnie tu zaraz ktoś nie zaczął pozywać, ale ja odnoszę takie wrażenie, powiem tak, że można odnieść wrażenie, że o posunięciach P S L-u decyduje pewne silne lobby eksporterów na wschód. I krótko mówiąc, postępowanie P S L-u, zwłaszcza w kwestii tak ważnej dla Polski jak bezpieczeństwo energetyczne, odnoszę wrażenie, że było podyktowane w ostatnich latach grozą tego, że rosyjska inspekcja weterynaryjna może w jogurtach jakichś znaleźć bakterie, albo może właśnie tych bakterii nie znaleźć. No i przez to o mały włos cała polska infrastruktura gazowa się nie znalazła w rękach rosyjskich. Ten mały włos to była Komisja Europejska i Niemcy po prostu, którzy, którzy stwierdzili, że oni sobie nie życzą, żeby te rury należały do Rosjan, bo gdyby Polacy mieli zostawioną suwerenność w tej kwestii, to już by było po klocach.
W związku z tym nie wiem, czy to byłby łatwy koalicjant dla PiSu, który jednak no, taką rzecz jak bezpieczeństwo energetyczne państwa traktuje, przynajmniej dotąd traktował dość poważnie i mam nadzieję, że to się nie zmieni.
Poza tym jest jeszcze jedna kwestia przecież związana z tym, że jeżeli chcemy w jakiś tam sposób kontestować albo wręcz krytykować rządy poprzednie, prawda, to trudno wchodzić w koalicję z formacją, która jakby legitymizuje je, prawda?
No, to prawda, chociaż oczywiście też wszyscy wiedzą, że to P S L to jest P S L. No po prostu nie było właściwie rządu, za którym by P S L nie głosował i prawie nie było takiego, w którym by nie było P S L-owców jak dotąd, więc wszyscy wiemy, o co chodzi. Ale oczywiście to byłby pewien problem, nie tylko ze względu na te, na, na te jogurty, nie tylko ze względu na pewne powiązania gospodarcze, bo też przypomnijmy, na początku tej kadencji wychodziły w tygodniku Wprost, który jeszcze wtedy był gazetą dającą się poważnie traktować, były publikowane materiały oskarżycielskie o, o bardzo poważnych powiązaniach P S L-u, które PiS wtedy przemilczał, bo jeszcze cały czas miał nadzieję na to, że, że, że jakoś się uda rozkruszyć tę koalicję rządową. Więc nie byłby to wygodny koalicjant. Drugi koalicjant ewentualny no, byłby jeszcze bardziej niewygodny dla, dla stron obu.
S L D.
No można się spodziewać, że oczywiście też jest taki sposób myślenia w naszej polityce, który jest bliższy Jelcyna niż polityki w sensie zachodnim, to znaczy wyciągniemy sobie posłów. Ale po pierwsze to już PiS raz przerabiał. Rządy w dwa tysiące piątym dwa tysiące siódmym były oparte na nadziei, że jak się zdyskredytuje Leppera, Giertycha, e, albo jak w ogóle jak Platforma się odepchnie od władzy, to ona się rozkruszy po paru miesiącach, no wyciągnie się tych dwudziestu trzydziestu posłów, zdobędzie się większość sejmową. Pomijając, że jest to dość delikatnie mówiąc nieładne wobec wyborców, bo ja się pokazuje wyborcom, że ma ich się w nosie. Yy, oczywiście to w tej chwili też pokazuje Platforma w, z numerem z, z Arłukowiczem, no ale to jest jakby mało skuteczne, bo to na tych posłach wędrownikach się trudno, trudno oprzeć. A poza tym jest jeden element, no w Belwederze jest Forrest Gump, ale jednak obdarzony prawem weta i otoczony przez doradców, którzy by mu pomogli. Może to nie jest jakiś bardzo wybitny strateg i na pewno nie tak wytrawny jak Jarosław Kaczyński, ale mógłby życie uprzykrzyć. No i jeszcze jeśli do tego w tej układance dodać, że wszystkie media są właściwie w tej chwili w rękach tak zwanego salonu i są opanowane przez establishment trzeciej R P, mówiąc wszystkie media, mam na myśli media elektroniczne, bo rozróżniajmy takie media, które człowiek wybiera i takie, które mu się narzucają.
No więc właśnie.
Gazetę trzeba kupić, w internecie trzeba znaleźć swoją stronę, kliknąć. Natomiast to, co ten cały taki background telewizyjno-radiowy, który gdzieś tam gada w tle, on gada, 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 nagrywa ludzi tym, oni odruchowo to podchwytują, wydaje im się, że sami te frazy wymyślają. I ten cały background byłby w tym momencie nieustannym łojeniem rządów, ewentualnych rządów PiSu za wszystko. Więc czy to się PiSowi opłaca, czy oni raczej wolą poczekać jeszcze jakiś czas?